Planeta Kino. Coś! ciość! Pod szpitalem. To jest w szpitalu w Ukrainie, trzeba go stamtąd zabrać. Zawiozę cię, ale tylko do Kijowa. Po ostatniej doby doszło do 30 starć zbrojnych. Rozumiecie? My nam dużo dopomagajecie. ty <laughs> Dziękuję. I my, i my. <laughs> Nic mi nie dał, rozumiesz? Nic mi nigdy nie dał. Hej, przepraszam. Do Kijowa. На Київ, на Київ, ми едем до Києва. Пірпень. Дівчата вы з Польші. Я вдома, це не буду. Тут я живу. Я не шарис.